Znajdujemy się w tej chwili we wsi Podkońce, jest to gmina Rzeczniów, tak bardzo, bardzo niziutko w samym tym koniuszku serca Polski. Mieszkańców jest niewielu, zameldowanych jest około dwustu sześćdziesięciu, a faktycznie jest sto sześćdziesiąt sześć osób. W dwa tysiące czternastym roku, pod koniec roku, był pierwszy remont właśnie tutaj tej świetlicy. W środku było ładnie, ale na zewnątrz no niestety, więc postanowiliśmy, żeby upiększyć to, to miejsce, żeby, żeby było takie miejsce spotkań dla społeczności lokalnej. W zasadzie ta wiata to powstała w ramach warsztatów ciesielskich. Pan Krzysztof wykonał nam tą, tą wiatę za darmo i oprócz tego mieliśmy też wystawę tych starych narzędzi ciesielskich z nazewnictwem lokalnym. Mieliśmy szczęście do partnerów. Zwróciłam się do pani, żeby przeprowadziła warsztaty aranżacji ogrodu. Powiedziała, że jak oni posadzą tak te krzaki, jeden tu, drugi tu, bez jakiejś harmonii, więc po prostu przyjechali całą firmą i zrobili. Zachęcam Was do dalszej współpracy. <laughs> Właśnie tak jak dzisiaj było. Co może byśmy zrobili w przyszłym roku? No i padło na krzyż. On był zniszczony, była tylko taka belka pionowa, już oparta o drzewo. Jedno drzewo się złamało, później oparta o drugie drzewo. No i ja wpadłam na ten pomysł, ale z takim ogólny, ogólnym poparciem wszyscy byli za. W całości on powstał z datków. Wspierają mnie mieszkańcy. Kto ma czas, to po prostu jak najbardziej. Tak sobie pomyślałam, mam dużo tych materiałów różnych, może, może coś trzeba by zrobić, żeby powstała taka kronika wirtualna naszych Podkońc. Tym bardziej, że dużo mieszkańców przebywa poza miejscowością, więc dla nich to jest taka wirtualna podróż i, i faktycznie to się dzieje, bo jak przeglądam od strony administratora, to przeglądają to ludzie z całego świata.